Przyciągnij kolana do klatki piersiowej, mniej więcej 90 stopni. Dolny bark niech będzie pod górnym. Wyprostuj obie ręce przed sobą. Upewnij się, że nie odginasz karku do tyłu. Głowa leży swobodnie na poduszce. Przenieś górną rękę za siebie, tak żeby swobodnie mogła opadać. I wydychaj pomalutku powietrze. Nosem wdech, buzią wydech. I wydychaj, powinieneś czuć tutaj rozciąganie i w okolicy bicepsa. I tam pomalutku wydychaj powietrze. To bardzo ważne, żeby wydychać pomału. Pamiętaj, że takie rozciąganie powinno trwać przynajmniej 30 sekund. I za każdym powolnym wydechem zauważ, jak Twoja ręka opada coraz niżej i niżej do podłoża. Jeśli masz jakieś nieprzyjemne odczucia w okolicy dłoni, podkul palce. I z wydechem powrót.